Opanowanie narzędzi i funkcji programu do montażu jest kluczowe, by móc tworzyć treści na YouTube, filmy z wakacji albo zacząć zarabiać w przyszłości na edycji filmów. Jeśli chcesz to robić, nie ominie Cię nauka obsługi któregoś z programów do montażu. Mamy dla Ciebie 5 wskazówek, jak możesz maksymalnie przyspieszyć ten proces, by już za 30 dni być w stanie szybko i sprawnie montować swoje filmy. Pierwsze, co musisz zrobić, to wybrać program, w którym nauczysz się montować. Moglibyśmy rozwodzić się godzinami o tym, który program jest najlepszy i dlaczego. Jednak zamiast tego po prostu podzielimy je na dwie kategorie. Darmowe, prostsze w obsłudze, takie jak CapCut czy wbudowany w Windows 11 clipchamp oraz płatne i bardziej skomplikowane narzędzia, takie jak Premiere Pro, Final Cut czy DaVinci Resolve. Ten ostatni można używać również za darmo w nieco okrojonej wersji. Pierwsza kategoria będzie idealna, jeśli nie chcesz poświęcać zbyt wiele czasu na naukę i planujesz głównie zajmować się tworzeniem filmów z wakacji czy treści na media społecznościowe, takie jak YouTube. Jeśli jednak planujesz w przyszłości zarabiać na montażu albo wejść w branżę filmową i nagrywać filmy ślubne czy reklamowe, wtedy prędzej czy później będziesz potrzebował bardziej zaawansowanych opcji, które zapewniają programy z drugiej kategorii. My osobiście polecamy Premiere Pro, jednak tak naprawdę wybór nie ma aż takiego znaczenia. Każdy z tych programów ma swoje wady i zalety i za pomocą każdego z nich możesz stworzyć świetny film. Także wybierz program, naucz się jego obsługi i nie zmieniaj pod wpływem aktualnej mody, tak by z czasem móc używać go w stopniu mistrzowskim. Aby opanować podstawy obsługi programu, który wybrałeś, możesz poszukać filmu na YouTube tłumaczącego te zagadnienia. Bez problemu zrobisz to wpisując nazwę wybranego programu plus podstawy. Potrzebny też będzie materiał, na którym będziesz trenował. Możesz go nagrać chociażby swoim telefonem albo pobrać darmowe klipy z internetu, na przykład ze strony Motion Array. Po opanowaniu podstaw jest wiele kierunków, w których możesz pójść w montażu. W stronę dłuższych treści na media społecznościowe, krótkich form takich jak rolki, czy filmy z wyjazdów i wakacji. Poszukaj osób, które tworzą treści, na których Ci zależy i od których będziesz mógł się uczyć. Wybierz 5 ulubionych twórców i próbuj powtarzać to, co tworzą na swoich filmach. Zobacz, jak edytują swoje filmy i staraj się jak najlepiej odtworzyć ich wygląd i styl edycji. Robiąc to, będziesz musiał nauczyć się wielu nowych umiejętności montażowych. My powtarzaliśmy filmy takich twórców jak Sam Kolder, Peter McKinnon czy Daniel Schiffer. Oczywiście na początku z marnym skutkiem. Jednak sporo się nauczyliśmy w trakcie, co pozwoliło nam z czasem wyrobić swój własny styl. Aby nie stracić zapału do nauki, najlepiej zajmować się czymś, co sprawia przyjemność. Na początku bardzo podobały nam się efektowne przejścia w filmach. Próbowaliśmy powtarzać je w naszych produkcjach, co często zajmowało wiele godzin, jednak dzięki temu poznawaliśmy program i jego funkcje. Jeśli masz coś, co chcesz tworzyć i montować, jesteś na wygranej pozycji. Mogą to być filmy na kanał YouTube, o którym od dawna marzyłeś, film z wakacji, który nagrałeś zeszłego lata, czy teledysk muzyczny dla znajomego rapera. My zaczynaliśmy od tworzenia zabawnych reklam wymyślonych produktów, których nagrywanie i montaż były naprawdę świetną zabawą. Kluczem do skutecznej nauki jest koncentrowanie się na tym, co sprawia przyjemność i czerpanie radości z procesu.
Wybierając to, co nas interesuje i motywuje, zyskujemy poczucie satysfakcji i pewność, że nie zniechęcimy się zbyt szybko i nie zrezygnujemy z dalszego rozwoju. Z perspektywy czasu widzimy, że tworzenie niewiele wnoszących do naszych filmów przejść nie było najlepszym sposobem na naukę. Znacznie lepiej byłoby, gdybyśmy od razu poświęcili czas na opanowanie zasad i technik montażu. Jednak było to coś, co wzbudzało nasz entuzjazm i co pozwoliło na czerpanie radości z samego procesu i utrzymanie regularności w nauce. To, co również może w znacznym stopniu pomóc w nauce, to znalezienie kogoś do wspólnego działania. Najlepiej, jeśli byłaby to osoba, którą już znasz i z którą zaczniesz wspólnie nagrywać i montować filmy. Dostarczy to Wam dodatkowej motywacji oraz zyskacie możliwość wzajemnego wsparcia i korygowania błędów. Zdajemy sobie jednak sprawę, że nie każdy ma tyle szczęścia, że znajdzie w swoim otoczeniu kogoś chętnego do nauki montażu. Aktualnie dość łatwo jednak znaleźć taką osobę online, czy to na grupach facebookowych poświęconych tematowi, czy forach internetowych. Możesz też spróbować znaleźć kogoś w komentarzu pod tym filmem. Niezależnie jednak od tego, czy mamy z kim się uczyć, czy nie, ważną kwestią jest również dołączenie do szerszej społeczności. Często zdarza się, że przeceniamy jakość naszych montaży. Trudno jest realnie samemu ocenić swoje prace, brakuje nam perspektywy i często zwyczajnie wiedzy, co można by w nich wykonać lepiej. Dobrze jest znaleźć osobę, która może ocenić twoje filmy, kogoś, kto się na tym zna. Takie osoby znajdziesz na wspomnianych wcześniej grupach facebookowych. Analiza naszych produkcji niesamowicie przyspiesza rozwój, który możesz wtedy skierować w obszary wymagające najwięcej pracy. Po opanowaniu podstaw programu warto skupić się na nauce skrótów klawiszowych. Ich używanie zwiększy komfort, wygodę i szybkość pracy nad montażem. Edycja filmu to w większości powtarzające się czynności, które wykonujemy w kółko, takie jak układanie, cięcie i przesuwanie materiału. Skróty klawiszowe pozwalają nam na bezpośredni dostęp do funkcji programu, których potrzebujemy w danej chwili. Za chwilę pokażemy kilka z nich na przykładzie Premiere Pro. Na pewno jednak znajdziesz podobne w każdym innym programie, który wybierzesz. Używanie skrótów do podstawowych czynności robi ogromną różnicę. Cięcie materiału, które możemy wykonać jednym przyciskiem, zamiast wybierać ręcznie narzędzie i przyciąć klip, zapewni nam dziesiątki godzin oszczędzonego czasu. Inne skróty, które warto opanować w pierwszej kolejności, to Ctrl-Z, który cofa ostatnio wykonaną czynność, spacja, która pozwala odtwarzać i zatrzymywać podgląd filmu, Ctrl plus tylda zwiększający podgląd filmu na cały ekran, sama tylda powiększająca wybrane okno programu, Delete pozwalający usunąć pojedyncze klipy, Shift plus Delete pozwalający usunąć klipy i pustą przestrzeń między nimi, czy Shift D nakładający podstawowe przejścia na jeden albo wiele klipów naraz. To tylko kilka z dostępnych skrótów klawiszowych. Warto z nich korzystać, jest to naprawdę potężne narzędzie pozwalające oszczędzać sporo czasu i pracować znacznie bardziej komfortowo. A jeśli temat skrótów klawiszowych i przyspieszania pracy Cię zainteresował, odsyłamy do naszego filmu na ten temat. Poznasz w nim techniki i skróty pokazane na przykładzie Premiere Pro, które sprawią, że montaż będzie nie tylko przyjemniejszy, ale również znacznie szybszy.